Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Koncerty, spektakle, spotkania. Tak zapowiadają się najbliższe dni w Tarnowie. Instytucje kultury przygotowały na nadchodzący czas kilka propozycji. Ze strony www.kulturatarnów.pl polecamy następujące wydarzenia. Skecze i piosenki kabaretu starszych panów. Tak będzie wyglądało rozpoczęcie sylwestrowego wieczoru w Teatrze Solskiego w Tarnowie. Będzie to przedstawienie wyreżyserowane przez Łukasza Fijała. Na scenie zobaczymy Matyldę Baczyńską, Ewę Sąsiadek, Ireneusza Pastuszaka, a także Kamila Urbana i Piotra Niedojadło. Opowiadać będą o uczuciach i upływającym czasie. Scenariusz spektaklu składa się z 22 piosenek i 10 scen dialogowych z repertuaru kabaretu starszych panów. Dwa spektakle zaplanowane zostały o 17 i 20. Po zakończeniu drugiego spektaklu będzie także symboliczna lampka szampana. W Muzeum Okręgowym w Tarnowie znajduje się duży zbiór plakatów liczących około 3000 sztuk. Są to plakaty o różnorodnej tematyce, począwszy od filmowych, teatralnych, wystawowych, a także polityczne, reklamowe czy propagandowe.
Chcemy pokazywać nasze kolekcje. Mamy szereg kolekcji, które są naprawdę bardzo wartościowe, a o których wiedzą tylko specjaliści. I trzeba je po prostu z naszych magazynów i z naszych szufladziaków wydobyć i pokazać. Taką właśnie kolekcją, trochę jakby zapomnianą, jest kolekcja plakatu licząca ponad 3000 obiektów, z których plakat Szkoły Polskiej obejmuje ponad 1000, więc to po prostu są to plakaty filmowe i plakaty teatralne naprawdę najlepszej miary. Można powiedzieć o randze ogólnopolskiej, a także o randze ogólnoeuropejskiej, ponieważ kiedyś Szkoła Polskiego Plakatu w latach 60. i później była rzeczywiście uznawana za jedną z najlepszych na świecie.
Mimo że są to plakaty archiwalne, to zachowały się w dobrym stanie. Osiągają wysokie ceny na aukcjach plakatu, a niektóre są wręcz poszukiwane przez kolekcjonerów. Ich zbiory znajdują się na całym świecie. Bardzo dobrze zapowiada się 2017 rok dla dziewczęcego chóru katedralnego Puella Orantes. Podczas ostatniego pobytu w Hiszpanii i koncertu w katedrze w Barcelonie zespół został zauważony przez agencję Music Masters Management, która zaprosiła chór do współpracy.
Cały projekt będzie projektem międzynarodowym. Pierwszy koncert odbędzie się w Polsce z polską orkiestrą, którą myśmy mieli zaproponować. Koncert odbędzie się 1 bądź 2 kwietnia.
Natomiast dyrygentem będzie osoba zaproponowana przez agencję. Prawdopodobnie będzie to europejski dyrygent. Następnie tydzień później wylatujemy do Hiszpanii i tam odbędą się dwa koncerty z Orkiestrą Filharmonii Iberyjskiej pod dyrekcją już dyrygenta, który dyrygował tutaj w Polsce.
Chór zaplanował także cykl koncertów z okazji 30. rocznicy pobytu w Tarnowie papieża Jana Pawła II. Szczegółowy program kulturalnych wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej www.kulturatarnów.pl.